Więzienie to coś znacznie więcej niż tylko utrata wolności. To doświadczenie, które zostawia głębokie, często zupełnie niewidoczne blizny, zarówno na psychice, jak i na ciele. Przyjrzyjmy się dzisiaj, co tak naprawdę dzieje się z człowiekiem, który trafia do tak ekstremalnej izolacji.
I właśnie to pytanie jest kluczowe. To ono pozwala nam spojrzeć na karę nie tylko jak na cyfrę w wyroku, ale jak na proces, który dotyka samego sedna człowieczeństwa.
Żeby odpowiedzieć na to pytanie, musimy najpierw zrozumieć, czym tak naprawdę jest więzienie. Bo to nie jest po prostu budynek z kratami. Socjologowie mają na to specjalne określenie instytucja totalna. I to słowo klucz.
Właśnie w tym tkwi sedno. To jest wszechogarniające, w pełni kontrolowane środowisko, które staje się narzędziem głębokich zmian. To cały system zaprojektowany nie tylko po to, by izolować, ale w zasadzie, żeby gruntownie przeformułować człowieka.
No dobrze, ale jak to działa w praktyce? Jak dokładnie przebiega to, nazwijmy to, przeformułowanie? Okazuje się, że instytucja totalna używa bardzo konkretnych, systematycznych procesów, które krok po kroku demontują poczucie własnego ja.
I co najważniejsze, to nie są jakieś przypadkowe zdarzenia, to jest celowy, metodyczny proces. Taka erozja tożsamości, która przebiega w czterech następujących po sobie etapach.
Wszystko zaczyna się od etykiety, od jednego słowa. Przestępca. To słowo rozpoczyna proces izolacji. Najpierw tej społecznej, a potem co gorsza tej wewnętrznej, kiedy człowiek sam zaczyna w to piętno wierzyć. Potem odbierana jest możliwość decydowania o sobie. Każdy dzień staje się taki sam, regulowany odgórnie co do minuty. Utrata kontroli nad tak podstawowymi sprawami jak to, o której się wstaje albo co się je, to jest niezwykle potężne narzędzie.
Kolejny krok to już jest celowe łamanie godności. Te wszystkie poniżające rytuały, surowe kary, one mają jeden główny cel – odebrać człowiekowi poczucie własnej wartości, a stąd już prosta droga do głębokich urazów psychicznych.
No i wreszcie, ostatni etap. Moment, w którym człowiek zostaje sprowadzony do numeru w systemie. Jego unikalna tożsamość po prostu znika. To już jest prosta droga do kompletnego wyobcowania i psychicznego cierpienia.
Taki systematyczny demontaż tożsamości musi zostawić po sobie ślad i te konsekwencje są bardzo, bardzo realne, wręcz namacalne. Zniszczenia nie kończą się na psychice, one dotykają całej osoby, jej umysłu i ciała.
Te szkody są dwojakiego rodzaju. Z jednej strony mamy depresję, zespół stresu pourazowego, ale z drugiej strony są też bardzo realne choroby fizyczne, jak choroby serca czy osłabienie odporności. To wszystko dlatego, że długotrwały stres, trauma i izolacja bezpośrednio niszczą zdrowie. Umysł i ciało to przecież naczynia połączone.
Ale te zniszczenia niestety nie kończą się wewnątrz murów więzienia. Izolacja niszczy również to, co najważniejsze na zewnątrz, czyli relacje z innymi ludźmi, więzi ze społeczeństwem.
Uwięzienie dosłownie przecina więzi, które są kluczowe dla powrotu do normalności. Rodzina się oddala, przyjaciele znikają. A po wyjściu na wolność etykieta przestępcy niemal uniemożliwia znalezienie pracy. I tak zamyka się droga do odbudowania swojego miejsca w społeczeństwie. Tworzy się takie błędne koło, z którego niezwykle trudno się wydostać.
I co ważne, to wszystko to nie są tylko subiektywne odczucia czy jakieś anegdoty. Te obserwacje mają solidne podstawy w nauce, która od lat bada, jakie długoterminowe konsekwencje niesie ze sobą życie w zamknięciu.
Już klasycy socjologii wiedzieli, że odebranie człowiekowi fundamentalnych potrzeb, wolności, bezpieczeństwa, autonomii, no musi prowadzić do cierpienia. To nie jest przypadek, to jest po prostu bezlitosny psychologiczny mechanizm.
A to jest chyba najbardziej uderzający dowód. Te szkody nie są tylko emocjonalne, one są fizyczne. Długotrwała izolacja dosłownie na poziomie biologicznym zmienia mózg. Może uszkadzać obszary kluczowe dla pamięci i regulacji emocji, takie jak na przykład hipokamp.
Czy w obliczu tak druzgodzących skutków jest w ogóle jakaś nadzieja? No, okazuje się, że tak. Chociaż system wyrządza ogromne szkody, to silne wsparcie bliskich po wyjściu i mądre programy reintegracyjne naprawdę zmniejszają ryzyko powrotu do przestępczości. Kluczem jest odbudowa tych zerwanych więzi.
I tak dochodzimy do końca z tym jednym, ale za to bardzo prowokacyjnym pytaniem. Ono zostawia nas z centralnym paradoksem całego systemu, który w założeniu ma chronić i naprawiać, a bardzo często niszczy i szkodzi znacznie bardziej niż leczy.